Cześć, tu Pani Ania z Wizualnej Matematyki i z Nauki Marzeń. Chciałabym Wam teraz przedstawić rozwiązania zadań z matury poprawkowej z roku dwa tysiące dziewiętnastego z sierpnia.
Dzisiaj zajmiemy się zadaniem dwunastym. Jego treść to wszystkie wyrazy ciągu geometrycznego określonego wzorem dla n równego lub większego od jedynki są liczbami dodatnimi. Drugi wyraz tego ciągu jest równy sto sześćdziesiąt dwa, a piąty wyraz czterdzieści osiem. Oznacza to, że iloraz tego ciągu jest równy. No i dobra, no i najpierw trzeba byłoby zacząć od działu ciągi. Na stronie trzeciej mamy tutaj ciąg geometryczny. I chociaż tego tutaj nie ma, to ja zawsze zaznaczam, że w tą stronę, jeśli idziemy w wyrazach, to e, jeśli się cofamy, to dzielimy, a jeśli idziemy do przodu, to mnożymy. I w ten, e, z tego właśnie skorzystamy. Musimy też wiedzieć, że żeby policzyć iloraz, to wystarczy następny wyraz podzielić przez poprzedni. Tutaj nie mamy bezpośrednio y, tych wyrazów, ale mamy y, słowo klucz drugi wyraz, czyli A dwa równa się sto sześćdziesiąt dwa i A pięć równa się czterdzieści osiem. I zobaczcie, jeśli dokładnie nie wiemy, ile tutaj będzie ym, ten iloraz, no to robimy sobie tak, pierwsza kładka, druga, trzecia, czwarta i piąta. Na drugiej kładce wpisujemy sto sześćdziesiąt dwa, to co nam podali. Na piątej kładce wpisujemy czterdzieści osiem i tak jak mówiłam, jeśli jedziemy w tą stronę, to mnożymy, jeśli jedziemy w tą, no to dzielimy, tak? No to my możemy tutaj w ten sposób zrobić, że ile tutaj będziemy razy mnożyć, bo tutaj jest tak jakby mnożymy jakąś stałą liczbę, stałą liczbę i znowu stałą liczbę i dostajemy ten piąty, czyli od drugiego byśmy mnożyli razy ten nasz Q trzykrotnie, tak? Trzykrotnie, czyli by było Q razy Q razy Q, no to byłoby, tutaj byłyby jedynki i jeśli doły są te same i mnożymy, to te góry się do siebie dodaje, czyli w rzeczywistości byśmy mieli Q do potęgi trzeciej, tak? No to wiemy, że to jest Q do potęgi trzeciej, bo by było trzykrotnie pomnożone. No i tutaj mm, zastosujemy teraz tą zasadę, czyli ten nasz piąty wyraz podzielimy na ten drugi wyraz. I jedziemy w tą stronę, czyli zajmiemy się dzieleniem i mamy czterdzieści osiem podzielone na sto sześćdziesiąt dwa. Jak sobie to skrócimy, no to dostajemy tu osiem dwudziestych siódmych Mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, jak to skracać. Tutaj może Wam zapiszę jeszcze. To jest czterdzieści osiem sto sześćdziesiąt drugich. To sobie najpierw na dwa skróćmy. Tak, to dostajemy dwadzieścia cztery osiemdziesiąte pierwsze. Sobie skróćmy to na trzy, czyli górę i dół przez to samo. Um, to dwadzieścia cztery na trzy to jest osiem, dwadzieścia, osiemdziesiąt jeden na trzy to jest dwadzieścia siedem i takie coś nam zostaje. Czyli mamy q do potęgi trzeciej, to się równa osiem dwudziestych siódmych. I teraz jeśli chcemy się pozbyć tej trójki, to musimy wypierwiastkować pierwiastkiem trzeciego stopnia. Czyli tutaj mamy q do potęgi trzeciej i pierwiastek też do trzeciej, trzeciego stopnia i osiem dwudziestych siódmych też bierzemy pod pierwiastek trzeciego stopnia. I teraz jeśli mamy pierwiastek z ułamka, to możemy osobno sobie rozłożyć górę i osobno rozłożyć sobie dół. Czyli widać, widać, to tutaj ósemkę możemy sobie rozłożyć naszą drabinką, czyli tutaj mamy wynik, a tutaj jest przez co dzielę i mogę dzielić tylko przez liczbę pierwszą, która ma tylko i wyłącznie dwa dzielniki siebie i jeden. Czyli dzielę na dwa, to mam cztery, dzielę na dwa to dwa i dwa na dwa to jeden. I teraz zobaczcie, tutaj jest pierwiastek trzeciego stopnia, czyli potrzebuję pogrupować w trzy takie same liczby, taką grupę stworzyć i wtedy one są uśmiechnięte i dają jedną dużą, tak? Czyli już wiemy, że z góry mamy dwójkę. No to teraz zróbmy jeszcze dwadzieścia siedem. Też tak samo, tutaj mam wynik, tutaj przez co dzielę i dzielę tylko przez liczbę pierwszą, która ma y, dwa dzielniki siebie i jeden. No to na trzy. trzy, y, dwadzieścia siedem na trzy to dziewięć, dziewięć na trzy to trzy, trzy na trzy to jeden. I znowu mam pierwiastek trzeciego stopnia, czyli grupuję trójkami, ale muszą być takie same te liczby. Wtedy one są uśmiechnięte i do, dostajemy trójkę. Czyli wynikiem w tym przypadku jest dwie trzecie. I mamy taką odpowiedź pod odpowiedzią A i odpowiedź A w tym przypadku jest prawidłowa.
Jeśli podobało Ci się rozwiązanie tego zadania, to oczywiście zostaw mi też tutaj suba i poinformuj znajomych, że mogą się też ze mną uczyć do matury poprawkowej, czy też do matury majowej, ponieważ po poprawce dostałam opinię, że dzięki moim filmikom zdali maturę i udało mi się w końcu zdobyć te piętnaście punktów, żeby mieć trzydzieści procent i zdać. Także poleta-, polecajcie kanał Zdaj Matmę z Panią Anią.